Pieniądze, które leżą na koncie, w skarpecie czy pod materacem, nie pracują, chociaż mogłyby. To jednak nie koniec. Jest znacznie gorzej. Te pieniądze tracą na wartości, ponieważ nieustannie pożera je inflacja. Możemy rozwiązać te problemy, inwestując nasze środki, ale inwestowanie nieumiejętne i niekompetentne może nam bardzo poważnie zaszkodzić. Co więc powinni zrobić ci, którzy nie czują się jeszcze wystarczająco pewnie, żeby zacząć inwestować? Co możemy doradzić znajomym, którzy w ogóle się na takich tematach nie znają, oprócz polecenia im tego fantastycznego kanału? Dzisiaj zdradzę odpowiedzi na te pytania i porozmawiamy sobie o zarabianiu na swoich oszczędnościach w najprostszy i najbezpieczniejszy sposób. Dowiecie się, czy lepszym wyborem jest konto oszczędnościowe czy lokata. Na ile możliwe jest, żeby stosując którąś z tych opcji stracić pieniądze, jak wypadają one na tle inflacji oraz to, co będzie miało chyba największą wartość, a więc konkretne przedstawienie, jak ja sam korzystam z tego typu narzędzi. Zacznijmy jednak od podstaw. Kiedy chcielibyśmy w jakiś sposób wykorzystać środki leżące na koncie osobistym, w skarpecie czy pod materacem, to mamy dwa najprostsze rozwiązania: lokatę i konto oszczędnościowe. Mimo że spełniają podobną funkcję, to mają też różnice, o których warto wiedzieć. Polacy wciąż nie do końca je rozumieją, przez co popełniają spore błędy, o czym świadczą dane. Według najbardziej aktualnych statystyk 40% pieniędzy Polaków leży niezagospodarowano na nieoprocentowanych kontach oraz w gotówce. To około 1200 miliardów złotych, które leżą bezczynnie. Dla porównania jedynie 13% lokujemy na kontach oszczędnościowych i lokatach, które są najprostszym sposobem na zaciągnięcie pieniędzy do pracy i swego rodzaju łącznikiem pomiędzy oszczędzaniem a inwestowaniem. Na pewno nie warto tego tak zostawiać, ale jeśli już mielibyśmy ulokować gdzieś środki, no to gdzie? Na koncie oszczędnościowym czy na lokacie? Zanim przedstawię konkretne różnice między jednym a drugim narzędziem oraz swoje osobiste preferencje, na początek ustalmy, co jest czym i jak działa. Zacznijmy od konta oszczędnościowego. Nie jest to takie zwykłe konto, z którego wykonujemy przelewy i wypłacamy pieniądze. Na zwykłym koncie się nie zarabia, a wręcz przeciwnie. Z czasem inflacja podgryza nam nasze oszczędności i nawet jeśli konto jest darmowe, to tak naprawdę tracimy. Konto oszczędnościowe od konta osobistego różni się głównie tym, że jest oprocentowane, dzięki czemu możemy na nim zarabiać. Jest to jedna z najprostszych opcji, jeśli chodzi o gromadzenie nadwyżek finansowych. Oszczędności możemy wypłacić w każdej chwili, nie martwiąc się o utratę naliczonych odsetek, a na dodatek możemy zacząć zarabiać już od najmniejszych kwot, chociażby od jednego grosza. Jednocześnie konto oszczędnościowe służy do oszczędzania, a nie do dokonywania transakcji. Raczej nie dostaniemy do niego karty, a często liczba darmowych przelewów jest ograniczona. Zazwyczaj będzie to tylko jeden przelew w miesiącu. Kolejne przelewy będą kosztować co najmniej kilka złotych, więc zdecydowanie lepiej jest unikać notorycznego wypłacania i tu sprostuję, że mówię o przelewach wychodzących, bo dopłacać możemy zawsze i kiedy tylko nam pasuje, chociażby codziennie.
Każda wpłacona kwota powiększy pulę pieniędzy, od których naliczane są odsetki. Jeśli już przy nich jesteśmy, to odsetki wypłacane są raz w miesiącu i taką sytuację nazywamy kapitalizacją miesięczną. Krótko mówiąc, bank wypłaca nam co miesiąc należne nam zyski, potrącone oczywiście o podatek Belki. Jeśli chodzi o oprocentowanie, to zazwyczaj podawane jest w skali rocznej i nie uwzględnia podatku. To ważna uwaga, bo czasem ludzie, otwierając konto lub lokatę oprocentowane na 5%, myślą, że po miesiącu albo 3 miesiącach dostaną te 5%, a to nieprawda. Jeżeli na przykład wpłacimy 10 tysięcy złotych na konto oszczędnościowe oprocentowane na 5% w skali roku, to po miesiącu otrzymamy 41 zł i 10 groszy odsetek, które po odjęciu podatku dadzą nam 33 zł i 29 groszy. No dobrze, a czym w takim razie jest lokata? Ponownie mamy do czynienia z bardzo prostym i sprawdzonym produktem finansowym, dzięki któremu możemy zarabiać na odłożonych środkach i nie martwić się o ryzyko utraty wartości. Często będą one trochę lepiej oprocentowane niż konta oszczędnościowe. Lokata ma jednak sporą wadę w stosunku do konta oszczędnościowego. Jeśli będziemy chcieli wypłacić pieniądze przed określoną przy zakładaniu lokaty datą, tracimy wszystkie odsetki. Może to być problematyczne, szczególnie przy dłuższych lokatach, na przykład na kilka lat. Z drugiej strony, dla osób, które mają problemy z oszczędzaniem i którym zdarzają się impulsywne zakupy, taka kara za wcześniejszą wypłatę może być korzystna. Po pierwsze, takie osoby nie będą miały tych pieniędzy pod ręką, a po drugie, kara za zerwanie lokaty może ich odwieść od pomysłu wypłacenia pieniędzy i tym samym ochronić te osoby przed wydaniem pieniędzy na impulsywne zakupy. No ale zakładając, że Wam taka pomoc nie jest potrzebna, no to będzie jednak wada. Na lokatę w przeciwieństwie do konta oszczędnościowego trzeba patrzeć jako na taki sztywny układ. W momencie zawierania porozumienia dokładnie wiemy, ile zarobimy i po jakim czasie. Nie mamy też możliwości nic dopłacać, więc sytuacja nie ma prawa się zmienić. Zerknijmy sobie na to na przykładzie. Powiedzmy, że wpłacamy 1000 zł na lokatę oprocentowaną na 5%. Po roku będziemy mogli odebrać ten swój 1000 zł i odsetki w wysokości 50 zł. No, tak by było w idealnym świecie, ale mamy jeszcze podatek Belki wynoszący 19%. Szkoda, ale przynajmniej zostanie on pobrany automatycznie przez bank i nie musimy tego nigdzie zgłaszać. Podatek płacimy wyłącznie od zysków, czyli w naszym przypadku 50 zł, więc ostatecznie zarobimy 40 zł i 50 groszy. Wiemy już mniej więcej, co jest czym, ale jak zdecydować, co będzie lepsze dla nas? Zanim przejdziemy do kwestii bezpieczeństwa obu produktów, podsumujmy sobie podstawowe różnice. Po pierwsze, elastyczność. Konto oszczędnościowe nie jest terminowe, a lokata owszem. Oznacza to, że na konto oszczędnościowe można dopłacać środki w dowolnym czasie, a na lokatę nie. Na koncie oszczędnościowym mamy też znacznie większą elastyczność w kwestii wypłacania środków. Nawet jeśli je wypłacimy, to nie musimy bać się o wypracowane odsetki. Nie traci się ich tak jak w przypadku zerwania lokaty.
Z konta oszczędnościowego możemy też wypłacić część pieniędzy, a na lokacie w przypadku jej zerwania musimy naraz wypłacić całą kwotę. Po drugie, gwarancja oprocentowania. Na koncie oszczędnościowym odsetki najczęściej są zmienne i aktualizowane co jakiś okres, np. miesiąc, dwa czy trzy. Lokata zamraża nam oprocentowanie na dany okres i nic nie ma prawa go zmienić. Po trzecie, naliczanie odsetek. Na koncie oszczędnościowym kapitalizacja odsetek ma zwykle miejsce co miesiąc, a w przypadku lokat dopiero na koniec okresu. Może to być miesiąc, ale może też być 3 miesiące, 6 miesięcy albo nawet rok, w zależności od tego, na jaki okres jest dana lokata. Im większa częstotliwość kapitalizacji, czyli mówiąc po prostu, im szybciej naliczane są odsetki, tym lepiej dla nas. To właśnie ta kapitalizacja jest paliwem dla procentu składanego, czyli naliczania odsetek od odsetek. Po czwarte, próg wejścia. Wybierając między kontem oszczędnościowym a lokatą, warto zadać sobie pytanie, czy mamy już jakieś oszczędności? Dla osób, które dopiero zaczynają przygodę z oszczędzaniem i nie mają jeszcze odłożonych środków, a warto zauważyć, że niemal 1/4 Polaków jest właśnie w takiej sytuacji, lokata prawdopodobnie się nie sprawdzi. Bardzo często minimalna kwota wpłaty to 1000 zł. Jeśli go nie mamy, ale chcemy dokładać kilkadziesiąt czy kilkaset złotych miesięcznie do naszych oszczędności, to powinniśmy skierować swoją uwagę w stronę konta oszczędnościowego, które nie ma żadnego progu wejścia i można zacząć z niego korzystać choćby od jednego grosza. Jeśli doceniasz to podsumowanie różnic, to zostaw subskrypcję i jedziemy dalej z następnym zagadnieniem, czyli kwestiami bezpieczeństwa. No bo jak to jest z ryzykiem, jeśli chodzi o konta oszczędnościowe i lokaty? Za chwilę przejdziemy do oprocentowania i tego, jak wypada ono względem inflacji, ale najpierw zastanówmy się, czy można stracić pieniądze, korzystając z lokat i kont oszczędnościowych? Ryzyko jest skrajnie małe, bo mamy tutaj do czynienia z maksymalnym możliwym poziomem bezpieczeństwa. Jak to wygląda w praktyce? Do kwoty 100 tysięcy euro pieniądze umieszczone na lokacie i koncie oszczędnościowym są objęte gwarancją przez Bankowy Fundusz Gwarancyjny, co oznacza, że nawet gdyby z jakiegoś powodu nasz bank upadł, dostaniemy z powrotem całe nasze środki. W najgorszym przypadku będą one niedostępne przez 7 dni, po czym do nas wrócą. Oznacza to, że jeżeli w jakimś banku mamy zwykłe konto i dwie lokaty, to ochrona obejmuje wszystkie te pieniądze do wspólnego limitu 100 tysięcy euro. Nie jest tak, że każda lokata w tym samym banku daje nam kolejne 100 tysięcy euro gwarancji i w sumie mamy 200 czy 300 tysięcy. Możemy jednak założyć konto oszczędnościowe lub lokatę w innym banku i tam być chronieni na kolejne 100 tysięcy euro. Wyjątkiem jest tutaj sytuacja, w której w jednym banku konto czy lokatę ma dwójka współwłaścicieli. Wtedy gwarancja obejmuje każdą osobę z osobna, więc w jednym banku wynosi 200 tysięcy i co ciekawe, jest to prawdziwe nawet jeśli lokatę założą wspólnie mąż z żoną mający wspólność majątkową. Jest jednak wiele fintechów nieobjętych gwarancją depozytów. Widząc więc gdzieś jakąś atrakcyjną ofertę, Warto sprawdzić szczegóły, żeby mieć pewność, że nasze pieniądze są bezpieczne. Tutaj warto też nadmienić, że fundusz gwarancyjny będzie tyle wart, co wiarygodność Polski. Jeśli na przykład doszłoby do konfliktu zbrojnego, bankructwa naszego kraju albo konfiskat majątku, to nasze pieniądze mogą być pod bardzo dużym znakiem zapytania i warto mieć tego świadomość. No a jak wygląda sprawa podatków z lokat i kont oszczędnościowych? W przypadku 99% dostępnych opcji wszystko dzieje się automatycznie, a bank pobiera i rozlicza podatek za nas. My nie musimy się niczym przejmować i nie musimy uwzględniać tego w żadnym picie. Trafiają się jednak rzadkie wyjątki, jak na przykład oferta Raiffeisen Banku, kiedy to odsetki są wypłacane z zagranicy i cała sytuacja podatkowa znacznie się komplikuje. Niestety są takie rzeczy, które trzeba zrobić ręcznie i podobnie sprawy się mają z zostawieniem łapki w górę dla YouTube'owego algorytmu. No ale wracając do tematu, zanim opowiem Wam o tym, jak sam korzystam z lokat i kont oszczędnościowych, zastanówmy się jeszcze, na jakiego rodzaju zyski możemy liczyć, korzystając z tych rozwiązań oraz jak się to ma do inflacji. Oto ile średnio można było zarobić na lokatach w przeciągu ostatnich 20 lat. Jak widzicie, oprocentowanie drastycznie się różni w poszczególnych okresach, z najwyższymi wartościami na poziomie 6,5%, a najniższymi wynoszącymi porażające 0,2%. Oznacza to, że lokując w nich 10 tysięcy złotych w drugiej połowie 2008 roku, po roku zgarnęlibyśmy przeciętnie 526 zł i 50 groszy, a w 2021 roku zaledwie 16 zł i 20 groszy. Sam doskonale pamiętam, jak w połowie 2021 roku dwa banki, z których korzystałem, proponowały mi oprocentowanie w wysokości 0,01%. Na szczęście aktualnie wygląda to już znacznie lepiej po drastycznym odbiciu w 2022 roku. Największy wpływ na oprocentowanie lokat i kont oszczędnościowych ma aktualna wysokość stóp procentowych ustalanych przez NBP. Jak widzicie na wykresie, nie jest to idealna zależność, ale wpływ stopy referencyjnej na lokaty i konta oszczędnościowe jest ogromny. Wszystko to jednak informacje drugorzędne, bo same w sobie nie pozwolą nam podjąć rozsądnej decyzji finansowej. No bo co z tego, że oprocentowanie wynosi akurat 5%, jeśli <laughs> inflacja wynosi 20%? Zdecydowanie lepszy interes zrobilibyśmy, wrzucając pieniądze na lokatę niżej oprocentowaną, na przykład na 3%, ale przy inflacji wynoszącej 2,5%. Z tego względu spójrzmy sobie na ten wykres zestawiający inflację z oprocentowaniem lokat i kont oszczędnościowych na przestrzeni ostatnich, no prawie 20 lat. Wszędzie, gdzie pomarańczowy wykres schodzi poniżej zera, w realnym rozrachunku tracilibyśmy pieniądze, a tam, gdzie wykres jest powyżej zera, zarabialibyśmy nie tylko nominalnie, ale też realnie. Jak widzicie, przez niemal połowę czasu bylibyśmy delikatnie na plusie i to nawet po uwzględnieniu podatku Belki, bo wziąłem go pod uwagę, przygotowując ten wykres. Nie możemy jednak nigdy uśpić swojej czujności, bo kiedy inflacja gwałtownie rośnie, Możemy tracić dramatycznie dużo, szczególnie jeśli stopy procentowe są utrzymywane na niskim poziomie. Taka sytuacja sprawiła, że na lokatach i kontach oszczędnościowych w najgorszym momencie można było tracić zastraszające 17,5% rocznie. Niska stopa referencyjna sprawiająca, że lokaty nie płacą nic, w połączeniu z wysoką inflacją są naprawdę zabójczym miksem dla tego typu narzędzi. No ale w normalniejszych czasach oszczędnościówki i lokaty mają swoje zastosowania i w większości przypadków będziemy z ich pomocą delikatnie do przodu albo delikatnie do tyłu względem inflacji, co w krótkim okresie jest moim zdaniem bardzo akceptowalne. Lokaty i konta oszczędnościowe zdecydowanie nie sprawdzą się jednak jako długoterminowe zabezpieczenie oszczędności przed inflacją. Weźcie też pod uwagę, że ten i pozostałe wykresy bazują na średnich. W rankingach kont i lokat znajdziemy jednak pozycje, które przy spełnieniu pewnych warunków dadzą nam zarobić więcej, oferując promocyjne oprocentowanie. Czasami będziemy musieli założyć dodatkowo konto osobiste, przelewać do tego banku wypłatę albo wpłacić nowe środki. Jak więc ja sam podchodzę do tego tematu z praktycznego punktu widzenia? Po pierwsze, sam wolę konta oszczędnościowe, ponieważ elastyczność jest dla mnie ważna. Większość swoich pieniędzy inwestuję i właśnie dzięki tej elastyczności jestem pewien, że nie stracę odsetek, kiedy pojawi się jakaś ciekawa okazja do zainwestowania pieniędzy. Nie mam problemów z oszczędzaniem, więc taka elastyczność w moim przypadku to same plusy. Mimo to mam konto oszczędnościowe w innym banku niż moje standardowe konto osobiste, co nieco utrudnia dostęp do tych pieniędzy, a jednocześnie ułatwia swego rodzaju księgowanie mentalne, rozdzielając pieniądze do wydawania od oszczędności. To wskazówka szczególnie przydatna dla osób, którym oszczędzanie sprawia jeszcze problemy oraz tym, którzy muszą walczyć ze sobą, aby powstrzymać się przed impulsywnymi zakupami. Kiedy nie widzimy, że mamy pieniądze, jest mniejsza szansa, że najdzie nas ochota, żeby je wydać. Warto też pamiętać, że można mieć różne konta oszczędnościowe i lokaty i nie trzeba ograniczać się do jednej opcji. W ten sposób można żonglować między atrakcyjnymi ofertami, szczególnie jeśli chodzi o te promocje na nowe środki. Jeśli na przykład mamy konto oszczędnościowe, które oferuje nam dużo wyższe oprocentowanie na nowe środki, to możemy korzystać z niego przez 3 miesiące, a kiedy oprocentowanie miałoby spaść do tego standardowego poziomu, przenieść pieniądze do innej instytucji, gdzie mamy inne konto oszczędnościowe lub założyć lokatę, również oprocentowaną dużo atrakcyjniej w przypadku nowych środków. W ten sposób możemy jedne i te same stare środki przedstawiać dwóm bankom jako zupełnie nowe środki, które zdaniem tych instytucji zasługują na znacznie korzystniejsze oprocentowanie. Nie mówię tego tylko teoretycznie, bo sam dokładnie w ten sposób postępowałem przez dosyć długi okres. Warto też wiedzieć, że często zdarza się, że lokaty i konta oszczędnościowe mają bardziej atrakcyjne oprocentowanie do pewnego poziomu, na przykład maksymalnie 200 tysięcy złotych.
Dla osób o dużych oszczędnościach rozdzielenie środków na kilka różnych kont oszczędnościowych również może być więc korzystne, żeby mieć dostęp do bardziej atrakcyjnego oprocentowania. To wszystko wymaga czasem nieco zabawy i organizacji, ale naprawdę się opłaca. Jeśli stworzymy sobie swego rodzaju system, to może się to sprowadzać do bardzo prostego przeniesienia środków z jednej instytucji do drugiej. Jeśli ustawimy sobie przypomnienie, to nie powinien to być duży problem. Zdarzają się jednak też osoby, które lubią polować na okazję i zakładają konta tam, gdzie akurat pojawia się fajna oferta i sam też kiedyś tak robiłem, kiedy zarabiałem mało. Zajmuje to jednak dużo czasu i dzisiaj ten czas jest dla mnie zdecydowanie więcej warty niż 1% w tą czy w tą. Kilka lat temu przestałem więc polować na okazję, ale nadal korzystam z jednych z lepszych opcji. Link do tych kont, z których sam aktualnie korzystam, zostawię Wam pod filmem, tak żeby w razie czego móc go zmienić i zaktualizować. Z takich praktycznych uwag to dodam jeszcze, że w przypadku kont oszczędnościowych zawsze pilnuję, żeby nie robić więcej niż jednego przelewu wychodzącego z takiego konta, żeby nie ponosić niepotrzebnych kosztów. A kiedy w ogóle moim zdaniem takie rozwiązania się sprawdzają? Szczególnie jeśli odkładamy na jakiś większy wydatek w stylu samochód, wesele czy mieszkanie. Zazwyczaj nie możemy sobie wtedy pozwolić na zmienność i wrzucić tego na przykład na rynek akcji, bo może się okazać, że po roku 40% naszych środków wyparowała. Jeśli więc wiemy, że za kilka miesięcy zbliża nam się jakiś większy wydatek, to myślę, że konta oszczędnościowe i lokaty będą bardzo dobrym miejscem do zaparkowania tam potrzebnych na ten cel środków. Pozostałe środki lepiej jest ulokować w narzędziach, które zdecydowanie skuteczniej radzą sobie z długoterminową inflacją. Jednym z nich mogą być bardzo bezpieczne i przyjazne początkującym obligacje skarbowe i tak się składa, że nagrałem niedawno jedyny filmik o obligacjach skarbowych, który musisz obejrzeć i serdecznie zapraszam Cię do jego sprawdzenia. Będzie świetnym uzupełnieniem tego materiału. Do zobaczenia po drugiej stronie.